Wyobraźcie sobie, że jesteście jedyną istotą we wszechświecie, lub nawet coś więcej. Wyobraźcie sobie, że jesteście całym wszechświatem, że poza wami nie ma nic, nic, od czego moglibyście się odróżnić, że przez to sami niczym nie różnicie się od nicości, bo nie ma niczego, co mogłoby was od niej odróżnić. Czy wasze istnienie miałoby wtedy sens? U podstaw pytania o sens istnienia leży tak naprawdę pytanie o cel, o coś, co organizuje naszą rzeczywistość podług określonej ścieżki. Powróćmy do naszego boskiego samotnika. Jest w pełni wolny, nieograniczony, nieskrępowany. Może wszystko, bo nie ma niczego, co mogłoby go ograniczać, ale nie może mieć żadnego celu, ponieważ jest on, mówiąc językiem biblijnym, początkiem i końcem. Tak więc jego nieograniczone, monochromatyczne istnienie nie ma żadnego sensu. Nie istnieje żaden cel. Aby sens mógł się pojawić, musiałoby zaistnieć coś, czy raczej ktoś różne od naszego boskiego samotnika. Jednak samo zaistnienie odrębnego bytu ograniczyłoby jego wolność. Jednak przybrałby on jakąś formę. Pojawiłoby się coś, co odróżniałoby go od nicości. I gdzieś na widnokręgu jego wolności, w miejscu, gdzie zaczynałoby się istnienie tej innej istoty, mógłby objawić się również cel. Gdzieś w tej granicy właśnie objawiałby się sens jego istnienia. A gdyby pojawiły się i inne istoty, inne istnienia, cały ten obraz stałby się jeszcze bardziej skomplikowany. Wyznaczenie celu byłoby coraz bardziej skomplikowane, ale z całą pewnością ten coraz bardziej złożony świat miałby znacznie więcej sensu. Jednak równocześnie nasza boska istota z racji coraz większej liczby innych istnień byłaby coraz bardziej ograniczona. Zatem samego sensu możemy poszukiwać już w formie naszego istnienia, w naszych ograniczeniach. Możemy zatem dojść do dosyć szokującego wniosku, który można ująć w maksymie: im mniej sensu, tym więcej wolności, a im więcej wolności, tym mniej sensu. Czy zatem wybijanie się na wolność czyni nasze życie bardziej bezsensownym? W pewnym stopniu na pewno tak, gdyż kwestionowanie przez nas ograniczeń i przezwyciężanie ich jest zarazem przezwyciężaniem ich sensu. Czy jednak czyni to zarazem nasze istnienie w jakiś sposób mniej wartościowym? Czy przezwyciężanie kolejnych sensów sprawia, że coraz bardziej zagłębiamy się w jakąś otchłań nieszczęścia i pustki? Pamiętajmy, że każdemu z nas nieskończenie daleko jest przecież do wchłonięcia całego świata w siebie, do pozbawienia siebie wszelkiego sensu. Z całą pewnością jednak szczęście na drodze wolności jest trudniejsze, a o tym, jak szczęście wiąże się z wolnością i sensem, najpewniej opowiem Wam w którymś kolejnym odcinku. Jeśli oczywiście chce się Wam wysłuchiwać tych moich wywodów w podmigrenowym stanie. Jeżeli jesteście nowymi widzami na tym kanale, Zasubskrybujcie go i udostępnijcie ten film. Można powiedzieć, że w ten sposób przyczynicie się do przezwyciężania przeze mnie pewnych ograniczeń i co za tym idzie, zabijania pewnych sensów, ale odnajdywania również czegoś wyższego i wspanialszego. Pięknego czasu. Cześć!